Cześć, witajcie drodzy czytelnicy i słuchacze radia. Jak widzicie tą niesamowitą jakość, to nie kupiłam sobie jeszcze nowego telefonu, ale słuchajcie, po prostu mój kochany braciszek pożyczył mi telefon do nagrywania, więc jestem, nagrywam. Mamy dzisiaj Halloween, dlatego w takiej halloweenowej odsłonie jestem. Nie wiem, mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Jest to taki halloweenowy odcinek pielęgniarki, ale nie będziemy tutaj gadać o Halloween, będziemy tutaj rozmawiać o tym, że powiem Wam szczerze, zadawaliście mi bardzo dużo pytań na temat tatuaży u pielęgniarek. Zaraz Wam powiem moje spostrzeżenia, moje obserwacje, bo jak dobrze wiecie, sama posiadam tatuaż. No nie posiadam go w widocznym miejscu, ale jak to wiecie, tatuaże są uzależniające, więc opowiem Wam wszystko, co chcecie wiedzieć. No to zaczynamy!
Dum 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 dum. Dum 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 dum.
No to zaczniemy od tego, będę opowiadać Wam o swoich obserwacjach, jeśli chodzi o studentkę pielęgniarstwa, styczność z pacjentem, która posiada tatuaż w widocznym miejscu, najczęściej tutaj. I będę Wam też opowiadać pielęgniarki, w sensie opowiadać historię o pielęgniarkach, które widziałam, które również posiadają tu tatuaże i ogólnie też pytałam ich, bo musiałam, wiecie, się jakoś przygotować do tego odcinka, więc pytałam ich, jakie są ich spostrzeżenia, czy jakoś ktoś im zwraca na to uwagę, że mają ten tatuaż. Ostatnio też były też temat kolczyków, więc tym też się zajmę. Mam na myśli kolczyk na przykład tutaj, albo tutaj, no, albo tutaj. No, ja nie mam, bo ja nie przepadam za czymś takim. No, mi się to średnio podoba z osobiści, ale jak komuś się podoba, to czemu nie? To tylko moja opinia, tak? Dobra, to zacznijmy obserwację. Pierwszym moim takim spostrzeżeniem było, wypytałam się koleżanek, które mają dokładnie tatuaż tutaj. Tutaj to jest bardzo widoczne miejsce, ponieważ pomimo tego, że założysz się rękawiczki, to i tak tutaj widać, prawda? Widać, jak się ma krótki rękawek. No i moje koleżanki powiedziały, że ogólnie albo nie było żadnego odezwu, albo nikt nawet na to nie zwrócił uwagi, nikt się nie zapytał, albo jak już się jakiś pacjent zapytał, to było raczej takie miłe spostrzeżenie, o jaki fajny tatuaż, albo nawet momentami koleżanki łapały taki kontakt z pacjentem, że jak pacjent zobaczył, że pielęgniarka ma tatuaż, to on powiedział, o zobaczy pani, ja też tutaj mam, ja też tutaj mam. I to jest właśnie takie fajne, bo już się łapie taki kontakt z pacjentem, taką więź, można tak powiedzieć, więc uważam, że raczej nie było takich niepozytywnych odezwów, bo mam taką też znajomą, która ma jakieś tam pewien ciężkie znaczenie swojego tatuażu i tutaj jednak to było oceniane, ale raczej przez pielęgniarki albo przez osoby uczące, bo się zapytały, co tutaj masz, koleżanka mówiła, co to znaczy I nagle wszyscy takie, o matko, jak mogłaś sobie coś takiego wytatuować. No, przepraszam bardzo, ale to jest chyba zależne od człowieka, co chce sobie wytatuować i to znaczenie jest takie ważne dla niego, warte dla niego. Nikt nie zna tej historii tego tatuażu dokładnie, więc nie powinien tak oceniać i mówić, że to jest złe, że tego nie powinieneś tatuować i tak dalej. Więc to była taka sytuacja, ale większość raczej pozytywny odezw. Głównie, no naprawdę, nawet koleżanka ostatnio miała bardzo podobny tatuaż co pacjent i normalnie <laughs> fajnie to wyszło, że jak koleżanka pokazała, to nagle pacjent pokazał i to było takie wow! Fajnie, fajnie. Nie, naprawdę dobry odezw był, jeśli chodzi o tatuaże i pacjentów. I widziałam też pielęgniarki i pielęgniarzy, którzy mają tatuaże również na rękach i również mówili, że nikt na to w ogóle nie zwraca uwagi. Teraz mamy takie czasy, uwaga, przechodzimy do kolejnej rzeczy, że jest moda na tatuaże. No nie, to może głupio brzmi, ale naprawdę jest ta moda na tatuaże i ludzie chcą się tatuować, bo wydaje im się to fajne, ciekawe i tak dalej. Ja sama z ciekawości i też mam znaczenie tatuażu, nie powiem, ale sama z ciekawości chciałam spróbować, jak to jest, dlatego mój pierwszy tatuaż był na nodze, a nie na ręce. <laughs> No, ale wydaje mi się, że na nodze chyba też mniej bolało w tym miejscu, co ja, niż na ręce, gdybym sobie zrobiła. No, ale dobra, to nie o tym. Mówimy o modzie. Wcześniej tatuaże oznaczały raczej coś takiego, że ej, ale chyba pan był w więzieniu, skoro pan ma tatuaż. Tak, pan jest kryminalistą. I tak raczej oceniano te tatuaże. Teraz jest to bardziej ozdoba ciała, jest to skóra po prostu, jest to ciało i nie znaczy to nic złego, więc wydaje mi się, że już teraz tatuaże są dużo bardziej akceptowane przez społeczność i nie znaczy to właśnie to, co wcześniej powiedziałam, no ale nigdy nie spotkałam się z taką sytuacją. Jak mówiłam, że ktoś miał fajny tatuaż w szpitalu, to mówiłam, że też mam i fajnie się jakoś tak dogadywaliśmy. Moja mama ostatnio zapytana właśnie o to, co by sądziła na temat pielęgniarki, która jakby robiła coś przy niej w szpitalu z tatuażem, to moja mama stwierdziła, że czułaby się bardziej jakby, że ta pielęgniarka jest taka bardziej, że to pielęgniarka też człowiek. Nie chcę też obrażać tej pielęgniarek bez tatuażu, ale po prostu to takie odczucie, że ona też jest człowiekiem i po prostu ma ten tatuaż i tyle. No, jak każdy człowiek ma swoje zachcianki, ma swoje życie, tak? I no nie wiem, tak moja mama powiedziała, to jest jej odczucie, od razu zaznaczam, więc nie powinniście też oceniać, to jej sprawa, tak? Ale fajnie, że tak powiedziała, bardzo mi miło, to mnie bardziej zachęciło, żeby zrobić sobie tatuaż na ręce, bo cały czas się nad tym waham, rzeczywiście, tak jak wy przyszłe pielęgniarki, boję się tego, zastanawiałam się nad tym, bo słyszałam, że w dawniejszych czasach, właśnie tutaj teraz mamy porównanie dzisiejszych czasów i dawniejszych, Że niestety, ale to nie było zbyt dobrze akceptowane przez jakieś tam oddziałowe, przez naczelne, że kazały wyjmować te kolczyki, że kazały chować te tatuaże czy coś tam, że to było źle postrzegane. Teraz to się zmienia, bo rzeczywiście samo pielęgniarstwo się zmienia, ale jednak jako jeszcze nie pielęgniarka trochę się tego obawiam, ale wątpię, że nie przyjęliby mnie do pracy z powodu tatuażu na przykład w niewidocznym miejscu. Przecież oni tego nie widzą, albo nawet w widocznym. Brakuje teraz pielęgniarek, pielęgniarki są potrzebne, więc uważam, że to nie ma jakby takiej różnicy, czy pielęgniarka jest z tatuażem, czy bez tatuażu. Tak naprawdę liczą się umiejętności tej pielęgniarki, a nie to, czy ma tatuaż, czy nie. To przecież to jest tylko jakiś rysunek, to jest tylko skóra, to nic. Więc śmiało róbcie tatuaże na rękach, to nie powinno być przeszkodą. Tatuaże są naprawdę akceptowane. Dobra, patrzę, czy wszystko powiedziałam. Obserwacje, moda na tatuaże. Mam nadzieję, że utwierdziłam Was w przekonaniu, że tatuaże tak naprawdę nie są takie złe, że taki halloweenowy pseudo odcinek Wam się podoba i zobaczymy się już niebawem. Pa!